Polska Fala, program o życiu Polaków na Rówieńszczyźnie i Wołyniu.
Wiadomości o ukraińsko-polskich relacjach międzynarodowych.
Polska murem za Ukrainą.
Trzymajcie się.
Razem zwyciężymy.
Serce bije w rytmie.
Chcesz, to uciekniemy w przeszłość.
Dzisiaj nie martwię się resztą.
Tyle historii wciąż przede mną.
Miałam słodkie sny, lata 80., a w nich ja i ty. Niech grają stare sample. Chcę zmienić życie, dziś przejmujemy. Skończę taniec nad rankiem.
Miałem tylko chęci, teraz życie się kręci, coraz bliżej cel. To jest 80s Gen Z, każdy z nas chciał być wielki, dziś spełniamy sen.
Serce bije w rytmie.
Chcesz, to uciekniemy w przeszłość.
Dzisiaj nie martwię się resztą.
Tyle historii wciąż przede mną.
Cofają się wskazówki, cofa się czas. Wysyłam dziś pocztówki z tamtych dawnych lat. Lubię vintage vibe, lubię stary szum. Gdy ta muzyka gra i ja chcę tańczyć znów.
Razi mnie blask jak nad parkietem kula. Na starych kasetach gra ten rytm, a ja się bujam. Znów z głową w chmurach, znów mnie rozczula. Zdjęcie z tych lat, stary świat pasuje mi jak ula.
Serce bije w rytmie.
Chcesz, to uciekniemy w przeszłość.
Dzisiaj nie martwię się resztą.
Tyle historii wciąż przede mną.
Polska Fala.
Witam bardzo gorąco wszystkich słuchaczy Polskiej Fali, programu polsko-ukraińskiego o życiu Polaków Równego oraz o polsko-ukraińskich relacjach. Біля мікрофона Андрій Конько. Сьогодні, в останню неділю березня, переживаємо також за григоріанським календарем свято Пасхи, Великодня, спомин Воскресіння Господа Ісуса Христа. Chrystus zmartwychwstał, mówimy witając się oraz powtarzamy te słowa jako obietnicę, że Bóg ma moc zwyciężyć i naszą śmierć, każdą naszą śmierć, której jest obecnie ponad miarę. Jak przygotowywali się do świąt wielkanocnych harcerze Hufca Wołyń, o polskich tradycyjnych wielkanocnych daniach słuchamy dalej w programie.
Gdy emocje już opadną, jak po wielkiej bitwie kurz, Gdy nie można mocą żadną wykrzyczanych cofnąć słów, czy w milczeniu białych, haniebnych flag zejść z barykady, czy podobnym być do skały, posypując solą ból, jak posąg pychy samotnie stać. Gdy ktoś, kto mi jest światełkiem, gaśnie nagle w biały dzień, gdy na drodze za zakrętem przeznaczenie spotka mnie, czy w bezsilnej złości, łykając żal, dać się powalić, czy się każdą chwilą bawić, aż do końca wierząc, że los innymi pisany jest. Płyniemy przez wielki Babilon, dopóki miłość nie złowi nas. W korowodzie zmysłów możemy trwać niepokonani, nim się ogień w nas wypali, nim ocean naszych snów łyżeczką się odmierzyć da. Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym, Wśród tandety lśniąc jak diament, być zagadką, której nikt nie zdąży zgadnąć, nim minie czas.
Witam wszystkich na Polskiej Fali. Obchodzimy dziś święto Wielkiej Nocy, święto zwycięstwa życia i pokonania śmierci. Jest dla nas to ważne, szczególnie z powodu trwającej wojny. Bronimy życia, składamy życie w ofierze. Oddajemy swój czas i wysiłek, aby przykryć od niebezpieczeństwa dzieci oraz ich przyszłość. Z pewnością te słowa można powiedzieć o naszych obrońcach. Jest czas, aby też w ramach naszego programu podziękować raz jeszcze naszym obrońcom, wszystkim żołnierzom oraz ochotnikom Sił Obrony Ukrainy. A dziś szczególnie chcę wspomnieć o Andrzeju Maszłaju, moim przyjacielu z polskiej rodziny, z Równego, który bohatersko walczył z wrogiem od samego początku. Był mężny i śmiały. Mieszkał z rodziną jakiś czas w Polsce, w Gdańsku, wrócił do Równego, a jak zaczęła się wojna, odpowiedział jako prawdziwy mężczyzna. Ochotnikiem zgłosił się do wojska wiosną 2022 roku. Zrobił bardzo dużo dla trzymania czystego nieba. Był w częściach obrony przeciwlotniczej oraz później w innych oddziałach, a w przededniu Wielkanocy otrzymaliśmy najgorszą wiadomość, że złożył życie jako bohater, jako prawdziwy i waleczny rycerz z bronią w ręku. Chwilą pamięci chcę, abyśmy uczcili pamięć Andrzeja. Łączymy się w smutku całej rodziny Maszlaj, żony Iry i dwóch synów Andrzeja. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie. Cześć Twojej pamięci, Andrzeju. Dziękujemy za to, że broniłeś życie. Pilnuj za nami z nieba i tam kiedyś się spotkamy.
Na grobie rycerz dawnych lat z wzniesioną głową stoi. Na czole hełm, na ręku tarcz, a pierś zamknięta w zbroi. Wróżbę on kiedyś taką miał za dni swych, za żywota, że kiedy kośbę skończy śmierć, ozwie się trąba złota. I słucha w dzień, i słucha w noc, kamienne czoło wznosi, a śmierć tuż przy nim chodzi wzdłuż i kosi, kosi, kosi. I czeka rycerz wieki dwa, wśród śmierci stojąc żniwa. I słucha w dzień, i słucha w noc, czy trąba się odzywa. I rdza mogilna zjadła miecz, i hełm wyżarły deszcze, i w tarczę bije wiatr i śnieg, a rycerz czeka jeszcze. I słucha w dzień, i słucha w noc, kamienne czoło wznosi, a śmierć tuż przy nim chodzi wzdłuż i kosi, kosi, kosi. I słucha w dzień, i słucha w noc, kamienne czoło wznosi, a śmierć tuż przy nim chodzi wzdłuż i kosi, kosi, kosi. Słońce mu wybiło wzrok i mchy wyrosły ze zbroi, i pierś pęknięta sypie proch, a rycerz ciągle stoi. I słońce mu wybiło wzrok i mchy wyrosły ze zbroi, i pierś pęknięta sypie proch, a rycerz ciągle stoi.
Wypiło wzrok, wyrosły ze zbroi, pieśń pęknięta sypie, sypie, a rycerz ciągle stoi, ciągle stoi. Mu wypiło wzrok, wyrosły ze zbroi, pieśń pęknięta sypie, sypie, a rycerz ciągle stoi, ciągle stoi.
Polska Fala.
Przygotowaniom do świąt wielkanocnych warto być, takie hasło harcerów Wołynia. Na ostatniej zbiórce przed Wielkanocą zuchy harcerskiego hufca Wołyń zrobili mini ogrody Zmartwychwstania Pańskiego. Za 3 dni na nich wyrosła rzeżucha i stało się zielono i świątecznie. Więcej o przygotowaniach harcerskiej młodzieży do świąt Zmartwychwstania Pańskiego opowiada Wiktoria Radzica.
Na początku Wielkiego Tygodnia, a mianowicie Wielki Poniedziałek, w naszym hufcu odbyły się rekolekcje wielkopostne. Zuchy też brały udział. Pierwsza część rekolekcji odbywała się w parafii świętego Jana Pawła II na Czajce. Ksiądz proboszcz przybliżał nam historię stworzenia kościoła, tak, historię pisania tych obrazów, które możemy zobaczyć w kościele. Było bardzo fajnie, tak poznawczo, dużo ciekawych rzeczy dowiedzieliśmy się.
Były to też warsztaty tematyczne oraz rozważania misterium męki pańskiej oraz zmartwychwstania przy pracach artystycznych.
Dalej inna część odbywała się już w parafii świętych apostołów Piotra i Pawła, gdzie mieliśmy takie zadanie w grupach. Rozmawialiśmy o stworzeniu świata, tak? Byliśmy podzieleni na 6 grup i każdy dostał jakiś dzień stworzenia, tak? Pierwszy, drugi, trzeci, szósty. I potem szukaliśmy różne informacje na ten temat, tak? I przedstawialiśmy też w grupach, omawialiśmy to. I na zakończenie tego dnia wszyscy uczestnicy rekolekcji, tak, brali udział w mszy świętej.
Do stworzenia dekoracji brano różne drobnostki, których jest zawsze i wszędzie wiele pod ręką.
Oprócz pożywy duchownej mieliśmy też pożywę fizyczną. Był zorganizowany też masterclass kulinarny. Zuchy robili cukierki, ale cukierki były takie bardzo zdrowe, bo robili ich z takiej masy, do której wchodziły takie składniki jak rodzynki, orzechy, żurawina, tak, za osnowę było wzięto ciasteczka kruszone i wszystko to wymieszane z mleczkiem kondensowanym. Robili kulki i te kulki omakali w różne dodatki, wiórki kokosowe, kakao albo pokrojone orzeszki. Tą dekorację dzieci zabrały ze sobą do domu. Oczywiście mają zadanie podlewać to i powiem tak, że u nas w domu to już nasiona wyrosły, tak? Mamy już taką zieloną trawkę, zieloną tą rzeżuchę, która właśnie pokrywa ten grób i to wygląda tak bardzo świątecznie, zielono, uroczysto. I wykorzystamy to jako świąteczna dekoracja na stole wielkanocnym, tak? Kiedy będziemy razem z rodziną spożywać potrawy świąteczne.
Więc mam nadzieję, że takie pomysły do dekorowania paschalnych świąt pomagają stworzyć odpowiedni nastrój i dodają ducha. Podczas adoracji ciemnicy oraz przy grobu pańskim w kościele świętych Piotra i Pawła w Równem nie zabrakło harcerskiej warty honorowej, jak i obecności mundurów harcerskich podczas mszy świętej rezurekcyjnej. No a my na Polskiej Fali mamy też pozdrowienia od komendanta Hufca Wołyń Aleksandra Radicy, którymi się bardzo chętnie dzielimy.
Życzymy wszystkim słuchaczom Radio Polska Fala spokojnych, ciepłych i rodzinnych świąt wielkanocnych i nasze harcerskie pozdrowienie czuwaj.
Łączymy się do tych życzeń paschalnych, niech światło zwycięża każdą ciemność.
Czemu prędko tak traci połysk blask? Każdy obiekt rzecz w okamgnieniu wręcz. Pnie się materii stos do chmur, co waży kosztował, a nie cieszy już. Mało, mało, jeszcze więcej zmienia na wystarczy. Rzucam okiem znów na to, co mam, chcę poczuć dawny zachwyt. Dzisiaj mało, mało, jeszcze więcej zmienia na wystarczy. Stare, znane, znów jest nowe, tak chcę na to patrzeć. Satysfakcja trwa, kwadrans może dwa i ponownie głód gromadzenia mus. Widoczny z kosmosu jak chiński mur. Everest klamotów, co nie cieszą już. Mało, mało, jeszcze więcej zmienia na wystarczy. Rzucam okiem znów na to, co mam, chcę poczuć dawny zachwyt. Dzisiaj mało, mało, jeszcze więcej zmienia na wystarczy. Stare, znane, znów jest nowe, tak chcę na to patrzeć.
Polska Fala. Dobrze, że jesteś z nami na Polskiej Fali. Polska Fala.
Триває, друзі, наша польська хвиля. Чи знаєте ви, за чим видатний польський поет Юліуш Словацький скучав на чужині? За великодніми пасками. Про це йдеться у його листах часу проживання у Швейцарії. «Якби ти знала, як я скучив за цими пасками та польськими святами», пише він матері. Від цієї туги і болісного відчуття порожнечі він вирішив навчити своїх господарів пекти невідомі там у Швейцарії паски. У листі до матері Юліуш Словацький просить рецепт наших бабок, справжніх пасок із шафраном. Тут чудові цукерки і торти, писав він, але я завжди говорю про паски. Пані Соломея, звичайно, надіслала рецепт. Я отримав ваш рецепт, маму. Рецепт паски, і він уже перекладений французькою. Мадам Паті скоро збирається спробувати, але я сумніваюся, що їй це вдасться, бо пам'ятаю, скільки турбот ти переживаєш під час випікання пасок, з яким трепотом розпалюєш піч. У 1834 році польські паски пекти у Швейцарії завдяки подальшим наполяганням Юліуша Словацького таки спробували. Та чи вдала це була випічка, невідомо. Сам Словацький про це пише доволі скромно. Враження, яке на нього справила швейцарська реалізація польського рецепту пасок, щиро кажучи, було, напевно, невеликим. Паска, зроблена за вашим рецептом, писав він додому, вийшла не дуже. Напевно, це трапилось через те, що піч була не дуже добре розігріта, писав згодом Юліуш Словацький до матері. Більше про символізм пасхальних страв і польські традиції Великодня далі, а поки слово голові Товариства польської культури імені Реймонта Владиславу Багінському.
Усіх слухачів польської хвилі, усіх католиків Рівного щиро вітаю зі світлим святом Христового Воскресіння. І від душі бажаю зберігати в своєму серці вогник любові, надії і віри, який завжди буде вести до світла і щастя. Нехай цьогорічний Великдень принесе нам усім це світло та довгоочікуваний мир. Нехай на душі завжди буде спокійно, над головою мирне і ясне небо, а поруч надійні і вірні друзі. Бажаю, щоб Великдень приніс вам і вашим рідним тепло і радість у серці. Нехай Господь дарує вам свою любов і міцну віру в душі. Бажаю всіх благ вашим родинам, здоров'я, миру і достатку, щирої радості і таких же великих чудес в житті, як це свято. Христос воскрес!
Urywa łeb mi od problemów, które sam tworzę. Czego mi trzeba, nie wiem sam.
Jak to możliwe, taki uśmiechnięty, miły chłopiec. On to tak dobrze ma na bank.
Tak nienawidzę, gdy nie rozumiem, co mam w sobie. Nie rozumiem kolejny raz.
Tak bardzo proszę, proszę nie mieszać mi już w głowie, bo sam już namieszałem dość. Ej, bo sam już namieszałem dość. Używki znieczulą, znów wybieram większe zło. Ej, bo sam już namieszałem dość. Tylko puste słowa, pusty pokój, puste szkło.
Ej, bo sam już namieszałem dość. Używki znieczulą, znów wybieram większe zło. Ej, bo sam już namieszałem dość. Tylko puste słowa, pusty pokój, puste szkło. Ej, bo sam już namieszałem dość. Używki znieczulą, znów wybieram większe zło. Ej, bo sam już namieszałem dość. Tylko puste słowa, pusty pokój, puste szkło. No co się czepiasz, daruj sobie, wiem już, co mi powiesz. Miałbym się zmienić niby w co?
Za dużo uczuć, od tego mam już popękaną głowę. Jakie to nudne, kiedy
Tak znowu się boję siebie, ja już dłużej tak nie mogę. Nie mogę tak kolejny raz,
tak nie rozumiem, że nie widzisz, co ja mam w sobie.
Że znowu wszystko jest nie tak.
I znowu wszystko jest nie tak. Uczuć roller coaster, milion pytań, łeb jak głaz. I znowu wszystko jest nie tak. Tylko puste serce, puste słowa, pusty ja. I znowu wszystko jest nie tak. Uczuć roller coaster, milion pytań, łeb jak głaz. I znowu wszystko jest nie tak. Tylko puste serce, puste słowa, pusty ja.
Polska Fala.
Великдень у Польщі – це час святкування та родинних зустрічей з щедро накритими столами. Все як і в нас, як і на святвечір, цього дня готують особливі страви. Якщо польська святкова трапеза на Різдво – це вечеря, то Великдень святкується урочистим сніданком. Великодній сніданок раніше – це радше ранній обід або навіть ціла серія застілля. Зазвичай він починається з того, що люди обмінюються крашенками, яйцями, писанками, бажають один одному при цьому найкращі побажання. Окрім яєць, а їх подавали у різних варіантах, головною стравою на святковому столі колись у Польщі вважався журик із білою ковбасою і тими ж таки яйцями. Це борщ на заквасці з житнього борошна. До нього додають трохи товченої картоплі для густини, білих ковбасок і бекону для ситності. Заправляють все сметаною і подавати можуть навіть з ложкою хріну. Так борщ набуває більшої пряності. У великодньому меню не може не бути копченини, це шинки, ковбаси, колись навіть півгуски. У давнину центральне місце на столі займали запечені ягня і порося, часто подавалося і навіть підсмажене телятко. У традиційній системі тваринництва більшість худоби забивали восени, тож на Великдень були доступні переважно копченина та соління. А свіже м'ясо тоді можна було отримати лише із молодих тварин, яких зрештою дуже цінували. Тобто ціна такого обіду зростала просто в космос. Великодня паска або випечена із солодкого тіста ягня. Паски колись готували, додаючи багато шафрану. Так тісто набувало гарного, жовтавого, майже Золотавого кольору і незвичайного аромату. Дріжджове тісто змішували з великою кількістю яєць, додавали родзинки, мигдалі, випікали у характерній конічній формі. Але найголовніше у цьому всьому була висота. Всі намагалися спекти найвищу паску. А все через конструкцію давніх печей. Іноді багато годин роботи та цінних інгредієнтів могло піти на нівець лише через одне необережне прочинення дверей печі або повів холодного вітру чи дитячі пустощі. Ще однією типовою великодньою випічкою у польській традиції є мазурик. Це бісквітний пиріг із горіховою пастою, згущеним молоком і шоколадом. Як правило, в ньому багато родзинок, горіхів, мигдалю, однак види тіста та начинки бувають різними. На Великдень в Польщі також готували марципани, сирники, різноманітні торти та величезні сенкачі. Класичний сенкач, або від німецького бамкухен, пекли його на вертелі на відкритому вогні. Цей вертел, точніше спеціальний дерев'яний валик на вертелі, плавно поливали рідким тістом, яке при охолодженні і скрапуванні набувало характерної сучкуватої форми. Заможні родини замовляли собі настільки великі сенкачі, що доставляли їх або спеціальними тачками, або на возиках. Пригадуючи традиції, будуємо також наше майбутнє, добросусідське, засноване на принципах рівності, взаємоповаги і кращого взаємопізнання. Do wszystkich Polaków chcemy przekazać pozdrowienia od prezesa Towarzystwa Kultury Polskiej imienia Reymonta, pana Władysława Bagińskiego.
Drodzy słuchacze Polskiej Fali, członkowie Towarzystwa Kultury Polskiej w Równym, wszyscy Polacy mieszkający w Równym. Wielkanoc to wyjątkowy czas i życzę wam wszystkim spokoju w sercach i pokoju na świecie. Niech te święta niosą nam wszystkim nadzieję na spokojną przyszłość, na pokój i dostatek w naszym własnym kraju. Niech te święta paschalne utwierdzają naszą nadzieję w zwycięstwo dobra nad złem, życie nad śmiercią. Niech to będzie czas, w którym nasze serca znajdą ukojenie wszelkich trwog oraz bólu przed doświadczeniem żywego i bliskiego Boga. Niech zmartwychwstanie Pańskie napełni spokojem i wiarą, da siłę w pokonywaniu trudności i pozwoli z ufnością patrzeć w przyszłość. Składam wam wszystkim i waszym bliskim najserdeczniejsze życzenia zdrowia, radości, mnóstwo wiosennego słońca oraz samych sukcesów. Wesolego Alleluja!
Nasz czas, moi drodzy, dobiega końca. Życzę wam miłego tygodnia wielkanocnego. Niech w życiu pozostaje dużo światła.
Chyba zaryzykuję, bo coraz lepiej umiem w to. Nie mam zegarka, liczy się już tylko to, że na full zatankuję i z tobą wyloguję. Życie to trasa, a ja szeryfem lewego pasa. Wszystko w tyle mam jak killer. Jedźmy, póki mamy czas. Jak słodko-kwaśne
Kilka zdartych płyt, jak pierwsze piosenki, tamten wokół błysk. Łapmy te momenty, są ulotne jak my. Dlatego dziś chcę powiedzieć ci dzięki, że jesteś, dzięki, że jesteś tu, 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 dzięki, że jesteś. Wspomnienia nielimitowane, spacery tuż nad ranem. Zgubiłam zasięg, liczy się już tylko to, że każdą chwilę czuję. Doceniam i dziękuję, życie to trasa, bas w głośnikach, a na deser macza. Wszystko w tyle mam jak killer. Jedźmy, póki mamy czas. Jak słodko-kwaśne żelki, kilka zdartych płyt, jak pierwsze piosenki, tamten wokół błysk. Łapmy te momenty, są ulotne jak my. Dlatego dziś chcę powiedzieć ci dzięki, że jesteś, dzięki, że jesteś tu, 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 dzięki, że jesteś. Dzięki, że jesteś tu. Dzięki, że jesteś tu.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą 2023. Projekt Polskie Media na Ukrainie 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Публікація виражає лише погляди авторів і не може бути ототожнювана із офіційною позицією Канцелярії Прем'єр-міністра Республіки Польща та Фонду «Свобода і демократія».